Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na jednej z najsłynniejszych ulic kulinarnych w Pekinie, Guijie.
Guijie.
Czyli słynna ulica Duchów to miejsce, które przeszło niesamowitą metamorfozę. Kiedyś była spokojną uliczką handlową, gdzie nocni kupcy rozstawiali swoje stragany przy świetle lampionów. Właśnie dlatego zyskała swoją nazwę. W ciemności wyglądała trochę tajemniczo, trochę mistycznie, ale czasy się zmieniły, a Guijie poszła z duchem jedzenia. Zwłaszcza po latach 80., kiedy zaczęły tu wyrastać restauracje. Najpierw serwowały klasyczne lokalne dania, a potem nadeszła era syczuańskich smaków i ostrej jazdy bez trzymanki. Tak oto ulica Duchów stała się kulinarnym sercem Pekinu. Dziś to miejsce, które nigdy nie zasypia. Restauracje działają 24/7. Czerwone lampiony robią klimat, a w powietrzu unosi się zapach pieprzu syczuańskiego, grillowanych owoców morza i wszystkiego, co w chińskiej kuchni najlepsze. Mieszkańcy i turyści ściągają tu każdego wieczoru, żeby najeść się do syta i poczuć ten niepowtarzalny vibe.
Dzisiaj idziemy do restauracji, która serwuje pikantne raki rzeczne, ale też będę próbował innych ostrych potraw, które serwuje ta restauracja Huda.
Restauracja Huda to absolutny klasyk na kulinarnej mapie Pekinu, zwłaszcza dla fanów syczuańskich smaków. Na koncie ma sporo nagród i wyróżnień, ale jej prawdziwą siłą jest wierne trzymanie się tradycyjnych receptur i najlepszej jakości składników. To miejsce, które przyciąga nie tylko miejscowych, ale i kulinarnych ekspertów z całego świata. I to nie bez powodu.
这主要是夜宵，作为京城这一块，一个是夜宵一条街，主要是以麻辣小龙虾，我们主打的就是说川菜融合京菜，然后我们店开了25年。
Słuchajcie, udało mi się namówić menadżera i szefa kuchni, żebyśmy zobaczyli serce tej restauracji, czyli kuchnię. Zobaczycie, co tutaj się dzieje. Jest tutaj pełno ludzi i ta cała restauracja, ta sieć restauracji, bo już jest to sieć restauracji, zatrudnia ponad 1000 pracowników.
W kuchni Huda nie ma miejsca na chaos. Jest głośno, intensywnie, ale wszystko działa jak w dobrze naoliwionej maszynie. Każdy ma swoją rolę i nikt nie wchodzi nikomu w drogę. Jeden ogarnia woka, drugi przyprawia, trzeci nakłada, zero przypadkowości, pełna kontrola.
Tu nie ma czasu na zastanawianie się, co dalej. Każdy wie, co robi. Tempo jest szybkie, ale bez nerwówki. Kuchnia chodzi jak zegarek. W kuchni syczuańskiej raki mają swoje stałe miejsce i są traktowane z dużym szacunkiem. To jedno z tych dań, które pojawia się na stole, kiedy spotykają się znajomi. Jest czas, żeby usiąść, pogadać i zjeść coś konkretnego. Przygotowywane są w aromatycznym, pikantnym sosie z dużą ilością czosnku, imbiru i oczywiście pieprzu syczuańskiego. Miałem naprawdę niezły fart, bo mimo całego zamieszania w kuchni, szef znalazł moment, żeby usiąść i chwilą pogadać.
Powiesz mi, co dzisiaj przygotujesz nam do jedzenia?
今天吃的肯定有我们家的主打菜，包括说麻辣小那个蒜蓉龙虾、麻辣龙虾，包括我们应季的一个产品就是蟹黄豆腐，还有我们家几个特色产品，肯定呈现给大家品尝。
Raki już widzieliście, ostre, soczyste, robią wrażenie. Teraz pora zapytać szefa, jak wygląda ich przygotowywanie od kuchni.
Powiesz mi, jak przygotowywane są raki, z jakich przypraw używacie, skąd pochodzą?
对，现在我们选用的我们的龙虾产在于我们的湖北省小龙虾产地，然后我们选用优质的清水小龙虾，然后再用我们的辅料这一块，用我们山东产的一个手剥一个蒜，它的烧制先炸，然后再烧制而成。我们的凸显我们的虾的蒜香浓郁，肉质口弹紧实，一道美食。
Kraby? Klasyk, ale w ich wersji to zupełnie inna liga. Musiałem dopytać, co tu jest grane.
这个是吧？我们选用我们的江苏的一个清水河蟹，我们选用的是母蟹，个个都是黄饱满，肉质紧实。
Okej. Kraby też są pozyskiwane z regionu niedaleko Pekinu i są to tylko i wyłącznie kraby żeńskie, więc mają bardzo jędrne mięso w porównaniu do męskich osobników. Są też zrobione podobnie jak raki rzeczne z wielką ilością czosnku.
A potem coś, co może Was zaskoczyć. Głowy kaczki.
这一道我们选用了填鸭的鸭头，我们是经过先卤制，然后用川菜的手法加以配菜，藕片、青笋，然后我们是先卤后炸，然后再用我们的香辣的炒制而成，它适合于宵夜、下酒这一块。
Tutaj, co dla niektórych może być kontrowersyjne danie, są to połowy głów kaczek.
Do tego korzeń lotosu, pieprz seczuański oraz chili. Dodatkowo jest trochę też bambusa oraz ziarna sezamu. Kolejne danie widzę to jest tofu w formie zupy. Też powiesz nam, jak przygotowaliście to danie?
OK，这个我们选用的是一个蟹粉豆腐，我们选用我们的一个石膏嫩豆腐， <clears throat> 里面配料有我们的甜豆、 <clears throat> 竹荪是一种菌，然后加上我们的一个鸡汤，然后再选用我们的一个蟹大闸蟹挑完的肉一起融合的一道烩菜吧，也叫我们比较现在应季的一个蟹粉豆腐。
Tutaj mamy kolejne kontrowersyjne, co dla niektórych pewnie danie będzie. Jest to tak zwana rycząca żaba, która jest z regionu, wyławiana z regionu Sanyang. Do tego jest najpierw marynowana, później grillowana i posypana bardzo pikantną chili.
接下来我们上的一道菜是我们家的一个香辣鸡爪。香辣鸡爪我们选用的一个肉鸡爪，然后我们加工时是先卤制，然后再用我们的花椒、辣椒，加上我们的一个花生米，然后一起烧制而成，是一个香辣味型，卤味加上一点回甜的口味。
Mamy już wszystko na stole, więc za chwilę będę wszystkiego próbował. Boję się troszeczkę tej całej pikantności, bo pieprz syczuański ma taki efekt odrętwiający, więc z tego co wiem, usta i język później są mocno zdrętwiałe. No ale to jest kuchnia seczuańska, więc musi być bardzo ostra. Więc za chwilę dowiecie się, jak to wszystko smakuje i opowiem Wam o moich wrażeniach. Będę testował raki. To jest pierwsza specjalność tej restauracji. Więc to jest najważniejsze danie, które serwuje ta restauracja. Jak wiecie albo nie wiecie, zawsze jemy ogony raków. Wygląda to w ten sposób. Podobny kształt do krewetki. Ja troszeczkę lubię jeszcze zanurzyć to w sosie. Konsystencję ma podobną do krewetki. Jest tu bardzo dużo czosnku, jest to mocno aromatyczne danie, jest naprawdę wyśmienite. Dodatkowo ten sos, który nie wiem, z czego on jest dokładnie zrobiony, bo nie podali nam całej receptury. Jest trochę tłusty, więc wydaje się, że jest na pewno jakiś olej, nie oliwa z oliwek, ale olej. Ja generalnie lubię raki jeszcze wysysać jakby z te całe ogony, które są w środku, jest ten cały ten smak, jak i też w głowie raka są najlepsze soczyste smaki. Podobnie jak krewetka, ale mówię Wam, jest to mocno czosnkowe danie, więc ktoś, kto uwielbia czosnek, to jest dla niego. Wyśmienite. Naprawdę pierwszy raz jem tak bardzo dobre raki. Pani mi pokaże, jak jeść kraby, bo w każdym regionie inaczej się je je, więc zobaczymy, jak tutaj się z tym obchodzi. Ale widzę, że już są przepołowione, więc nie będę miał z tym problemu. Nie trzeba ich otwierać specjalnymi nożyczkami, jak to zazwyczaj robimy w Europie.
后面那个盖起来，后面那个肚脐那个。
I jemy jakby cały ten środek. To jest też bardzo ważne, ta część, to jest mlecz, więc to jest bardzo aromatyczna i ważna rzecz, abyśmy to też jedli. Soczyste bardzo mięso, też bardzo czosnkowe. Mięso jest bardzo jędrne. Też nigdy nie jadłem wiele krabów w życiu, ale nigdy w wersji tak mocno czosnkowej. Ja uwielbiam czosnek, dla mnie to danie jest tak samo idealne jak raki. Polecam. Okej, kochani, zastanawiam się teraz, które danie pójdzie następne do oceny. Myślę, że spróbuję ryczącej żaby. Zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda. Wydaje mi się, że będzie to dość suche mięso.
Ale nie. Jest bardzo soczyste i bardzo, bardzo pikantne. Pierwsza rzecz, którą czujecie, to słodycz, a następnie rzeczywiście ten pieprz syczuański jest, już czuję, jak drętwieją mi usta i język. Jest to takie bardziej znieczulające, ale nie wiem, do czego porównać. To mięso jest soczyste, delikatne, trochę jakby udko z kurczaka. Tak, myślę, że do tego można porównać. Powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczony. Bardzo się bałem zjeść pierwszy raz w takim wydaniu żabę, bo jadłem we Francji w trochę innym wydaniu, ale to jest naprawdę ale bardzo dobre, ale bardzo ostre. Dobrze, teraz będę próbował nóżki z kurczaka. Dla niektórych jest to kontrowersyjne danie, dla niektórych nie. My w Polsce też robimy nóżki w galarecie, więc też w wielu domach to się je. Zobaczymy, jak to smakuje. Mięso, jak w każdych innych daniach, jest bardzo mięciutkie, mocno rozgotowane, więc odchodzi od kości. Jest to dość galaretowate mięso. Zresztą jak niektórzy znają nóżki, więc wiedzą, o co chodzi. Ale chyba nie jest to moje ulubione danie do tej pory. Ma też dużo kostek, więc jeżeli lubicie nóżki, to tak, jeżeli nie, to nie polecam. Teraz spróbujemy kolejnej kontrowersyjnego dania. Jest to połowa głowy kaczki. Też z pieprzem syczuańskim, więc ta potrawa jest bardzo ostra. Ja już nie czuję w ogóle języka i ust, tak wszystko zdrętwiało.
Kaczka jest mięciutka, jest super przyprawiona, tak jak mówiłem, ostra. Mięsko rozpływa się w ustach. Pycha, polecam. Zobaczę jeszcze, jak smakuje korzeń lotosu. Nigdy nie jadłem korzenia lotosu, nigdy nie jadłem też kwiata lotosu. Konsystencję przypomina mi kalarepę. Jest chrupiące, ale przy tej ostrości, która dominuje w tym daniu, nie czuję smaku, ale samą jakby konsystencję, jest bardzo chrupiąca. Spróbuję teraz zupy z tofu. Pani mi naleje porcję, więc spróbujemy. Nie wiem, czy już będę miał opinię na temat tej potrawy, ponieważ wszystkie rzeczy, które przed chwilą zjadłem, były bardzo ostre i nie czuję praktycznie już żadnych smaków, jak samą ostrość. Ale zobaczymy. Jest gęsta. Wydaje mi się, jakby było trochę w tej potrawie mąki ziemniaczanej, z dodatkiem mąki ziemniaczanej. Nie wiem, może się mylę. Zobaczmy. Jednak czuję smaki. Bardzo przyjemna konsystencja, dość słodka, ponieważ mięso kraba i bambus są słodkimi rzeczami. Samo tofu jest bardzo sprężyste, ale bardzo delikatne, rozpływa się w ustach. Trochę jakby to było białko jajka, ale wydaje mi się, że z wywarem połączone jest też jakby całe jajko, bo jakby wyczuwam nutę żółtka w tym daniu. Bardzo przyjemne, ciepłe, ciepłe danie. Na pewno jak będziecie w Huda, spróbujcie tego, to jest naprawdę bardzo dobre. Słuchajcie, dostałem jeszcze kolejne danie, którego nie zamawiałem, ale chcieli, żebym spróbował. Są to pierożki na parze, ale nie wiem z czym, więc zaraz spróbuję. Powiedzieli mi, że jest to niespodzianka. Z pewnością jest to sos z dodatkiem soi oraz chili, więc będzie kolejna doza pikantności. Kuchnia seczuańska, jesteśmy w Pekinie, nie jest to regionalna kuchnia. Jest to restauracja seczuańska, więc wszystkie smaki w kuchni seczuańskiej są bardzo ostre.
Trochę mam problem z pałeczkami, ponieważ te pałeczki są bardzo śliskie. Myślałem, że będzie to bardziej ostre. Pierożki są z mięsem, czuć też dużo czosnku. Jest to bardzo mocno przyprawione. Troszeczkę słodkości, troszeczkę ostrości. Sos delikatnie słony, delikatnie też słodki. Wydaje mi się, że jest tutaj dodatek cukru. No i na koniec czujemy lekką pikantność. Bardzo przyjemne danie. Słuchajcie, to było bardzo przyjemne doświadczenie, jedzenie syczuańskich potraw. Najbardziej smakowały mi raki rzeczne. Przepyszne były głowy kaczki oraz żaba. Dla mnie to było wielkie zaskoczenie. Myślałem, że będzie to bardziej danie suche, fajne, ale to jest naprawdę sztosik. Zupa z tofu, też idealna. Najmniej smakowały mi nóżki, ale ja za nóżkami za bardzo też w Polsce nie przepadam. Pierożki bardzo fajnie doprawione. Pamiętajcie, kuchnia seczuańska jest bardzo pikantna. Pieprz zielony, który jest dodawany i do tego chili, ma odrętwiające efekty. Jakbyście mieli znieczulone usta i język, na pewno jak będziecie w Pekinie, musicie tutaj przyjść. Restauracja jest otwarta 24 godziny. Lepiej zrobić rezerwację, bo jest tutaj bardzo dużo ludzi. Jest to jedna z najsłynniejszych i najlepszych restauracji z kuchnią seczuańską w Pekinie. Także jak będziecie, wpadajcie, na pewno nie pożałujecie. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Jeśli tak, zostaw po sobie ślad. Daj lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych przygód. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.